Dzień dobry, witam wszystkich widzów naszego kanału. Przyjechałam do Wągrowca, do franczyzobiorcy konceptu Lodolandia i Kołacz Na Okrągło, pana Pawła. Dzień dobry, panie Pawle.
Dzień dobry.
Panie Pawle, aby znaleźć biznes wymarzony dla siebie, niezbędna jest selekcja. Skąd w pana kręgu zainteresowań znalazł się koncept franczyzowy Lodolandia i Kołacz Na Okrągło?
Szukałem jakiegoś dodatkowego źródła dochodu, jakiegoś dodatkowego biznesu. Chciałem, żeby to był taki biznes, gdzie nie będzie mi zabierał za dużo czasu tutaj w mojej obecnej pracy. Dlatego poszukałem trochę tych biznesów w internecie, no i natrafiłem na lody, na Lodolandię. Też mogę wspomnieć, że często chodząc z córką na spacery, na place zabaw, mieliśmy często taki punkt Lodolandii, no i często byliśmy tam klientami, gośćmi. I od tego też między innymi to się właśnie też zaczęło, nie?
Czyli biznes Lodolandia zaczął się tak naprawdę od pana córki.
Tak, ona jest fanką lodów <laughs> i chcąc nie chcąc zawsze musieliśmy przed pójściem na plac zabaw wstąpić na świderka śmietankowego.
A jak to się stało, że później pan otworzył kołacz?
Po udanym sezonie lodowym stwierdziliśmy z żoną, że warto byłoby dalej kontynuować tutaj pracę na tej przyczepie, a że akurat ten konkretny tutaj model przyczepy pozwala na wprowadzenie kołacza, no to zdecydowaliśmy się dalej jakby tutaj współpracować. Też chcieliśmy, żeby ten biznes cały rok tak naprawdę zarabiał na siebie. No, odezwałem się tutaj do handlowca, żeby mi przedstawił ofertę i powiedział, jak to będzie wyglądało tutaj ten cały rebranding.
Panie Pawle, a miał pan z żoną wcześniej do czynienia z gastronomią? Skąd ten pomysł, żeby ten biznes otworzyć?
Nie, nie mieliśmy doświadczenia w ogóle w gastronomii. Ja w życiu nie przypuszczałem, że w ogóle kiedykolwiek będę miał coś do czynienia z gastronomią. Więc to był taki impuls po prostu i porozmawiałem sobie z żoną. Żona akurat kończyła teraz wychowawcze, posłaliśmy córkę do przedszkola. No i stwierdziłem, że mógłby być to też biznes dla niej.
Czyli żona znalazła tak naprawdę sobie fajne miejsce pracy.
Tak, myślę, że jest bardzo zadowolona. Praca sprawia jej satysfakcję. Największą satysfakcję jej sprawiają zadowoleni klientów. Myślę, że spełnia się w tym, co robi i jest zadowolona.
No właśnie, bo po co siedzieć w domu?
No tym bardziej, że mówię, córkę posłaliśmy do przedszkola, więc teraz mówię, ma swoje tutaj swoje miejsce pracy. O, nie musi pracować u kogoś, tylko jest u siebie i jest sama sobie tutaj szefem.
Szefem.
<laughs> No, więc myślę, że jest zadowolona.
A zanim to się wszystko zaczęło, zanim pan wszedł w ten biznes z nami, jak wyglądało spotkanie?
Z żoną przyjechaliśmy do Warszawy, do siedziby. Spotkanie trwało około 3 godzin. Tam handlowiec opowiedział nam, jak to wszystko będzie wyglądało praktycznie od czasu podpisania umowy aż po start punktu. No i ustaliliśmy tutaj wszystkie szczegóły też konceptu, co dokładnie chcielibyśmy mieć. Otrzymaliśmy też biznesplan, właśnie wzór umowy. Na spotkaniu z handlowcem podeszliśmy właśnie do dwóch rodzajów przyczep. Pokazał nam większą właśnie i tą i mniejszą. Już mogli sobie wejść do środka, obejrzeć, zobaczyć, gdzie jest tam miejsca, jakie są urządzenia. Pokazał mniej więcej, jak tam się też pracuje, więc w ogóle zawsze mi się wydawało, że w takich przyczepach jest bardzo mało miejsca. Jak tam weszliśmy z żoną, to mieliśmy tam tyle miejsca jakby, że mówię, ze spokojem tutaj można te wszystkie czynności, mówię, i wypieki kołacza, i wcześniej lody ze spokojem tutaj zmieścić.
Czyli tak naprawdę taka mała gastronomia.
Tak, taka mała gastronomia, mówię, mobilna, też fajne, bo mówię, w razie jakichś, mówię, czy niepowodzeń, czy jakiejś zmiany lokalizacji, zawsze jest możliwość tak naprawdę przejechania taką przyczepą w inne miejsce i rozpoczęcia tego samego biznesu w innym miejscu. No i tutaj po jakby naradzie z żoną stwierdziliśmy, że chcemy tutaj w to wejść.
No dobrze, czyli odbyło się spotkanie. Na tym spotkaniu otrzymał Pan wszystkie szczegółowe informacje. I co później? Jak to później wygląda?
Zaraz odpowiem Pani na pytanie, może napijemy się kawy.
No chętnie. Widzę, że interes się kręci, dużo klientów jest.
Tak, szczególnie w soboty, w niedzielę handlowe, w piątki to są taki szczyt. Dziękuję.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję. No dobrze, czyli spotkanie odbyło się, podjął Pan decyzję z żoną. I jak to dalej wyglądało? Jak dalej wygląda taki proces? Co oferuje franczyzodawca, jaki oferuje pakiet?
No przede wszystkim kompleksowo wyposażoną przyczepę ze sprzętem w środku, z odbiorem tutaj też już sanepidu, więc to też nie musimy się o to też martwić. Mamy szkolenia i teoretyczne, i praktyczne, też bezpośrednio na punkcie w siedzibie firmy, więc jakby możemy też od środka poznać cały ten proces produkcyjny, obycie na tej przyczepie, więc to jest na pewno ważne, bo no nie wyobrażam sobie <laughs> rozpocząć taki biznes bez szkolenia praktycznego, bo mówię, Niby się wydaje, że jest to proste, natomiast no, trzeba jakby podstawy poznać, no i nauczyć się tego. Na pewno też fajnym narzędziem jest POS Bistro. Możemy sobie tam sprawdzać obroty, możemy sprawdzać, co ile czego nam się sprzedaje, żeby też bardziej efektywnie prowadzić ten biznes. Mamy stany magazynowe, więc to też jest fajne. Platforma szkoleniowa też jest dla pracowników, też na pewno nam dużo ułatwia. Pracownik na początku zapoznaje się z teorią na takiej platformie, no i potem łatwiej też taką wiedzę przyswaja już w praktyce. No.
Tak, i panu łatwiej jest ją przekazać.
Tak, na pewno.
No i marketing.
No i marketing. No marketing to jest coś nieocenione tak naprawdę w dzisiejszych czasach, więc no mamy dostęp też tutaj do wszelkiego rodzaju materiałów reklamowych, na konkretne jakieś imprezy, typu właśnie teraz niedawno mieliśmy czy Halloween, Black Week, więc to na pewno jest dużym wsparciem i pomocą, bo wiadomo, że wszyscy tak naprawdę teraz, wszystkie firmy działają prężnie w marketingu, a samemu na pewno byłoby trudniej, nie? A tutaj mamy już gotowe rozwiązania, tylko trzeba je wdrożyć.
No i pyszną kawę mamy.
Przepyszną. <laughs>
Tak, ten partner biznesowy na pewno też przyciąga panu Costa, przyciąga panu klientów.
Tak, Costa jest ogólnie rozpoznawalna i niektórzy są w ogóle fanami Costy, więc jak widzą, że mamy tą kawę, więc chętnie do nas przychodzą i potem wracają.
Panie Pawle, no bo otworzył pan lody. I jak wygląda cały ten rebranding na kołacza? Czy też wtedy są jakieś osobne szkolenia? Jak wtedy wygląda proces przejścia na ten koncept?
Decyzję z żoną podjęliśmy na koniec sierpnia. Zadzwoniłem do tutaj handlowca, przedstawił mi ofertę, jak to będzie tutaj wyglądało i kosztowo, i też jak to będzie od strony technicznej też wyglądało. No i też mówię, umowę podpisaliśmy, można powiedzieć, zdalnie. No i potem już trafiłem ponownie pod skrzydła opiekuna startowego. No i on też tutaj przez cały ten proces, nie wiem, finansowania, szkoleń, zatowarowania też pierwszego jakby tutaj przeprowadził. Pojechaliśmy w sumie najpierw mieliśmy szkolenie teoretyczne, takie online'owe, później pojechaliśmy na 2 dni na szkolenie takie praktyczne, typowo już na przyczepie, a drugie to pojechaliśmy już na punkt własny i tam już w takim prawdziwym punkcie przez jeden dzień pracowaliśmy, wyrabialiśmy kołacze, obsługiwaliśmy klientów, więc to też na pewno było cenne doświadczenie. I praktycznie jak wróciliśmy ze szkolenia, następnego dnia mieliśmy od razu otwarcie. <clears throat> Więc jakby tą wiedzę, którą pochłonęliśmy przez te 2 dni, od razu mogliśmy tutaj spożytkować na otwarciu.
To taki duży test od razu, takie wskoczenie na głęboką wodę z kołaczami.
Myślę, że tak, z jednej strony, ale z drugiej strony fajnie, bo od razu jakby byliśmy tacy pełni troszeczkę energii, mieliśmy tam świeże informacje, więc praktycznie przyjechaliśmy tutaj wieczorem, przespaliśmy się i następnego dnia od rana już zaczynaliśmy <laughs> otwarcie.
No i ten zapach, tak jak mówiliśmy wcześniej, przyciągał, przyciągał, przyciągał klientów.
I przyciąga cały czas. I też nawet świadomie kołacze wypiekamy nawet do godziny prawie że 20, Po to, żeby tym zapachem tych klientów przyciągać, bo przyczepa jest też bardzo ładna, taka estetyczna. Natomiast ci, którzy jej nie widzą, a czują zapach, szukają nas, szukają nas i nawet czasami z samej ciekawości podchodzą, pytając, co wy tutaj ciekawego macie, bo tak ładnie pachnie. Kiedyś mieliśmy taką klientkę, <clears throat> która była niedaleko na zakupach w markecie budowlanym i też wychodząc tak naprawdę nas nie widziała, ale po zapachu przyszła do nas, bo mówi, zapach był tak fajny, tak intensywny, tak słodki, że mówi, no nie mogła się oprzeć, musiała sprawdzić, co to w ogóle jest.
Czy ciężko było się wdrożyć w kołacza, że tak powiem?
Na pewno koncept jest trochę bardziej skomplikowany niż lody, wymaga większej systematyczności, natomiast wszystko z biegiem czasu tutaj sobie na tyle tak poukładaliśmy, że już to jest dla nas to jest proste i oczywiste, więc już teraz nie mamy z tym problemu, chociaż powiem, na początku największy problem to był taki, żeby dostosować ilość wyrobionych kołaczy do odpowiedniej sprzedaży, bo na lodach to było tak, że praktycznie nie było trzeba żadnych zapasów nie zrobić, bo wszystkie lody szły, tak naprawdę szły z maszyny. Natomiast tutaj, jeśli przegapimy jakiś czas, tak naprawdę za późno ciasto zarobimy, no to nie zdążymy go na przykład wieczorem już sprzedać, no bo ciasto nam nie wyrośnie, nie? Dlatego tutaj trzeba być bardziej systematycznym, trzeba trochę więcej przewidywać. Natomiast mówię, no z biegiem czasu człowiek już nabiera trochę doświadczenia i jest to łatwiejsze.
Przynajmniej codziennie coś się dzieje.
Tak, codziennie coś się dzieje, więc jest to na pewno nie jest to nudny biznes, jest ciekawy. Ja mówię, w ogóle nigdy wcześniej nie miałem doświadczenia z ciastem drożdżowym w ogóle w kuchni, to tak szczerze <laughs> chociaż.
Dużo ciepła potrzebuje.
Tak, dużo ciepła na pewno potrzebuję.
Pan chyba jest codziennie tutaj na punkcie.
No prawie codziennie, bo ja mówię, muszę godzić to jakby tutaj jeszcze z jedną moją pracą. Tak naprawdę jesteśmy, ja z żoną, mamy jeszcze tutaj trzech pracowników. No i wspólnie tak rotacyjnie się wymieniamy i pracujemy, żeby też ten biznes trochę poznać od podszewki, żeby też, mówię, w przyszłych latach, sezonach łatwiej nam było tym zarządzać i zrozumieć to przede wszystkim też, żeby nie wymagać pracowników pewnie rzeczy, które może nie są wykonalne na już, na teraz, nie wiedzą o tym tak naprawdę. A
Czyli takie mądre zarządzanie.
no myślę, że tak. No, trzeba najpierw jakby samemu to poznać, po to, żeby potem można było od kogoś coś wymagać. Też wszystkie jakieś takie rady, które udzielamy, no to też wynikają z naszej praktyki, a nie z naszej teorii gdzieś tam zdobytej nawet chociażby na szkolenie, bo szkolenie szkoleniem, ale przychodzi życie i weryfikuje tak naprawdę wszystko.
Który biznes lepszy, lodowy czy kołaczowy?
Ciężkie pytanie, to są zupełnie dwa inne biznesy. <clears throat> Na pewno lodowy jest bardziej spokojniejszy, A kołaczowy bardziej ciekawszy. Wydaje mi się, że w ogóle i dla klientów, i dla nas też na pewno jest ciekawszy, bardziej wymagający. Ciężko mi powiedzieć, który lepszy, bo są inne po prostu.
A zauważył Pan, że na przykład wśród klientów są klienci, którzy byli w lecie i też przychodzą do Pana właśnie w zimie, na jesieni?
Tak, mamy tutaj już dużo stałych klientów, rozdajemy bardzo dużo też kart swojego klienta. W październiku to mieliśmy taki, że w pewnym momencie nam kart zabrakło i musiałem zamówić nie jeden komplet, tylko dwa, bo po prostu rozchodziły się w takim tempie, że jak kołacze.
Jak kołacze, jak ciepłe kołacze.
Też na początku zrobiliśmy taką promocję minus 50% na kolejną wizytę, też po to, żeby tych klientów zachęcić. Dzięki temu też mogliśmy trochę rozpowszechnić te kołacze, bo mówię, dużo ludzi słyszało, ale nie jadło i też byli ciekawi, z ciekawości też przychodzili.
No to miło, że Pan widzi swoich klientów i w lecie, i w zimie.
Tak, jest mi bardzo miło, cieszę się, że wracają. Też cieszę się, bo dużo ludzi przychodzi do nas i jest zadowolonych z tych kołaczy, więc to też szczególnie dla mojej żony, gdzie ona też głównie te kołacze też wyrabia, więc to też jest dla niej satysfakcja, że to, co robi, jest dobre, no i że klienci to chwalą.
Właśnie widziałam, że bardzo jest miła i bardzo taka, no taka ciepła i lubi to, co robi.
No, moja żona jest perfekcjonistką, więc to ma swoje wady i zalety, o tak powiem, ale stara się zawsze robić wszystko tak, żebyśmy my byli zadowoleni i żeby był ten klient zadowolony, no bo jak będzie klient zadowolony, klient do nas wróci. Jak klient wróci, to będziemy my zadowoleni. Więc
No nie, widziałam, że bardzo się stara właśnie, żeby ten produkt smakował jej klientom.
tak.
To już ma Pan trochę doświadczenia. Lepiej otworzyć biznes na własną rękę, czy skorzystać jednak z franczyzy?
Na pewno łatwiej będzie skorzystać z franczyzy. Na pewno jest to prostsze. Otwierając coś nowego, człowiek tego doświadczenia nie ma. Też nie do końca się zna na tym, nie wie dokładnie, jak to zrobić. Błądzi tak naprawdę, traci też trochę czas, no bo wiadomo, że jeśli źle gdzieś też wejdziemy w ten biznes od początku, no to potem już ciężko też to wszystko wyprowadzić na takie prawidłowe tory, więc na pewno jest łatwiej. Tutaj w przypadku tego konceptu główną rolą jest przyczepa, która jest naprawdę bardzo dobrze wyposażona. A teraz szukanie czegokolwiek na rynku wtórnym, dozbrajania tego, szukanie jakichś sprzętów, maszyn, no mówię, wymaga to czasu i znajomości tak naprawdę, więc wydaje mi się, że nie podjąłbym się takiego biznesu na własną rękę.
Czy taki koncept Lodolandia Kołacz na Okrągło daje realną szansę na zyski?
Daje. Trzeba się tu zaangażować, trzeba to kontrolować, pilnować.
Jak ciasta do kołaczy?
Jak ciasto dookoła, czy tak, bo mówię, jak coś tam przegapimy, to potem też już ciężko jest. Trzeba też z pracownikami dużo rozmawiać, trzeba coachować ich też, mówię, uczyć sprzedaży takiej dodatkowej, sugestywnej. Wszystko mówię tak na spokojnie, bo jeśli zostawimy to wszystko tak samemu sobie, jak każdy inny biznes, nie wypali tak naprawdę.
Czyli jest pan z żoną zadowolony?
Tak, jesteśmy zadowoleni.
Panie Pawle, co z kołaczami, które w danym dniu się nie sprzedadzą?
Współpracujemy z Foodsi.
To mądrze.
Tak, to jest taka firma, która właśnie pomaga sprzedawać towary, które gdzieś tam nam zostają. Klient zadowolony, bo tak jak mówiłem, dostanie pełnowartościowy produkt za 50% ceny. Dla mnie to też w jakiś sposób reklama. No i z drugiej strony też mówię, jeśli te kołacze miałbym wyrzucić, no to tak, część tych pieniędzy sobie odzyskam.
Lubi pan swój biznes?
Lubię swój biznes. Gdybym nie lubił, to bym się tym nie zajmował. To w ogóle wychodzę z założenia, że no trzeba lubić to, co się robi, żeby to sprawiało przyjemność, bo wtedy też jest z tego satysfakcja i zadowolenie.
Biznes Lodolandia i Kołacz na Okrągło to?
Fajna alternatywa na, mówię, dodatkowe źródło dochodu na pewno. Fajny sposób też na naukę zarządzania ludźmi. Pyszne kołacze, super lody i fajny biznes.
Wspaniale. Panie Pawle, dziękuję bardzo za wywiad. A Państwa zapraszamy do punktu Pana Pawła. Naprawdę tu przepysznie pachnie. I również do obejrzenia kolejnych wywiadów. Dziękuję.